Dzień dobry. Zobaczcie Państwo, jakie dantejskie sceny po raz kolejny miały miejsce podczas obchodów miesięcznicy smoleńskiej, gdy chciano upamiętnić ofiary katastrofy.
Co, co, co się tu wpierdala?
A wy policja od czego jesteście? Co te łobuzy robią? Co te łobuzy robią?
Jaki w kapeluszu?
Ten w kapeluszu.
Co w kapeluszu? Chyba te papapalce.
Powiem Państwu otwarcie, ludzie, którzy przychodzą zakłócać upamiętnienie ludzi, którzy zginęli w katastrofie, to kompletnie inna cywilizacja. Bez względu na to, czy ktoś się zgadza, czy nie zgadza z PiSem, ludzie o prawicowej wrażliwości mają prawo przyjść raz w miesiącu i złożyć kwiaty pod pomnikiem. To, że polskie służby i widoczna na nagraniu policja w ogóle dopuszczają do takich zadym, to absolutny skandal. Powinni bezwzględnie odsunąć tych zadymiarzy od pomnika i nie pozwalać na ich prowokacje. Ale widocznie komuś zależy, by co miesiąc do takich sytuacji dochodziło. A co Państwo o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekaw Waszych opinii. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.